Pierwsza niedziela adwentu rozpoczyna nowy rok liturgiczny. Adwent to czas radosnego oczekiwania na święta Bożego Narodzenia, pamiątkę przyjścia Pana Jezusa na świat. Chcemy też uczyć się radosnego oczekiwania na powtórne przyjście Pana Jezusa. Tradycyjnie już w pierwszą niedzielę adwentu nasi współbracia, którzy w seminarium przygotowują się do święceń kapłańskich, przyjmują posługi lektoratu i akolitatu, których udzieli im minister prowincjalny, ojciec Witosław. Dzisiaj razem z braćmi Nechemiaszym i Atanazem przyjęliśmy posługi lektoratu. Czym one są? Jak sama nazwa wskazuje, są posługą. Kościół posyła nas, byśmy czytali w czasie liturgii Słowo Boże, ale też jak to. Wczoraj nam wspomniał ojciec Ezdraż. Jest to posługa, ale w takim znaczeniu, że to Pan Bóg nami ma się posługiwać, byśmy ludziom odczytywali Słowo Boże. Jest to również dar, czyli coś danego i zadanego. Nie tylko jest to dar, że możemy czytać Słowo Boże, ale jest to również zadanie, że to Słowo Boże mamy zgłębiać, wprowadzać swoje życie, nim tak naprawdę żyć, w nim się zakochać. Natomiast bracia Hiob i Aleksander przyjęli posługę akolitatu. Głównym zadaniem akolity jest niesienie Komunii Świętej ludziom chorym. Mogą też spełniać różne posługi w czasie liturgii. Gdy zajdzie taka potrzeba, jako pierwsi z szafarzy nadzwyczajnych mogą wspomóc prezbiterów w udzielaniu Komunii Świętej wszystkim wiernym. Mogą też puryfikować naczynia liturgiczne oraz mogą wystawiać Pana Jezusa do adoracji bez możliwości błogosławieństwa na zakończenie. Bracie Nechemiaszu, bracie Piusie, bracie Atanaz, przyjmij księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Bracie Hiobie, bracie Aleksandrze, przyjmij naczynie z chlebem do sprawowania Eucharystii i tak postępuj abyś mógł godnie służyć Kościołowi przy Stole Pańskim. Braciom, którzy zostali lektorami, akolitami życzę, aby ta posługa nadal kształtowała przez Słowo i Eucharystię wasze życie w przygotowaniu do prezbiteratu, ale także do tych posług, które Bóg w przyszłości wam powierzy.